Słuchajcie, do Golfa ogólnie, do każdego modelu sporo lamp zamienników takich tuningowych powychodziło i tak dalej. Ale tu mamy do czynienia z taką perełką, jeżeli chodzi o te zamienniki. To jest lampa przygotowana przez Osram, czyli mamy tutaj projektor Osrama, mamy tutaj cały osprzęt Osrama, no i jest to górna półka, jeżeli chodzi o te zamienniki. Lampa fajnie świeci, ale mimo że to Osram, to też z biegiem czasu potrafi się popsuć. I ta jest po naprawie. Nie działało nic oprócz tych dolnych LEDów. W tej chwili już jest naprawione. Lampa działa. Fajnie zrobiona, prawda?